Dzień dobry, witamy dzisiaj w lakierni Dar-Ar w Dziecionowie koło Góry Kalwarii. Dzisiaj chciałem porozmawiać krótko z właścicielem zakładu, czyli Darkiem, na temat generalnie lakierów, a zacznę, zacz, chciałbym zacząć od tego, od kiedy zacząłeś tą swoją przygodę z lakierowaniem mebli.
A, moja przygoda z lakierowaniem mebli zaczęła się jeszcze od czasów szkoły zawodowej, czyli jakieś dwadzieścia parę lat, ale od czternastu piętnastu lat generalnie tylko tym się zajmuję.
Czyli bardzo duże doświadczenie.
No, spore.
Z tego, co mówiłeś, z epizodami za granicą również, tak?
Tak, oczywiście malowałem meble również w Norwegii, we Włoszech, w Polsce w kilku firmach.
Także przekrój e, doświadczenia bardzo duży, można powiedzieć.
Dokładnie.
Międzynarodowy.
Międzynarodowe.
Doświadczenie międzynarodowe. E, drugie takie pytanie dotyczy tego, jak się zaczęła Twoja przygoda z C S V.
Generalnie moja przygoda z C S V zaczęła się od kontaktu na Facebooku.
Rozumiem. Czyli post i odpowiedź.
E, tak, dokładnie. Był mój komentarz, była odpowiedź, był telefon, e, rozmowa, wizyta technologa, no i tak to się zaczęło.
Świetnie. A następne pytanie dotyczy, czego, dotyczy tego generalnie, jak oceniasz produkty i co się w ogóle skłoniło do tego, żeby jednak podjąć tą współpracę na bazie tych produktów.
Znaczy, no akurat już podczas wizyty technologa przetestowaliśmy podkłady, przetestowaliśmy lakiery, no i co mnie skłoniło na pewno? E, jakość tych lakierów. Jakość podkładów, jakość lakierów, siła krycia, rozlewalność, e, no po prostu są dużo lepsze niż konkurencja.
Szczególnie na bazie Twoich doświadczeń,
Szczególnie na bazie moich doświadczeń, dokładnie.
wielu firm chyba, które
No generalnie chyba przetestowałem wszystkie firmy liczące się na rynku europejskim, może w ten sposób.
przerobiłeś. No tak, tym bardziej, że mówimy i o Skandynawii, i o tak, centrum lakierów, czyli właściwie Włochach.
O Włoszech. Dokładnie.
Okay.
Dokładnie.
A jeśli chodzi o mieszanie, bo to też jest takim jednym z głównych tematów naszego spotkania i wywiadu, co było powodem, że w ogóle zaświtało Ci w głowie to, żeby mieć mieszalnię? Bo są różne opinie na temat, czy to jest potrzeba albo nie.
Na pewno, co mnie skłoniło do tego, logistyka. Logistyka. Współpracowałem z kilkoma firmami, gdzie coś mi nie przyjechało, coś nie dojechało. Generalnie logistyka. Logistyka, jeszcze raz logistyka.
Okej. Czyli zawsze od czegoś się zaczyna.
Od czego się zaczyna?
A na koniec takie chyba najważniejsze pytanie dotyczące tego, co byś doradził i co jakbyś polecił swoim kolegom lakiernikom meblowym, Jeżeli chodzi o to, w momencie kiedy oni się wahają, czy wziąć taką mieszalnię, czy nie. Jakie są argumenty za, po tych w sumie paru miesiącach, bo musimy dodać, że Darek ma mieszalnię od lipca, mamy koniec września, więc można powiedzieć, że prawie trzy miesiące takiej ostrej pracy, więc są wady i zalety.
No tak, no trzy miesiące powiedzmy.
Może zacznijmy od zalet, a jeśli nie będzie wad, to nie będziemy o tym rozmawiać.
Dokładnie. Na pewno zaletą jest to, że ma małe gabaryty ten mieszalnik, tak? Nie jest on duży, można go postawić dosłownie wszędzie, tak?
Dwa metry na osiemdziesiąt centymetrów, mniej więcej.
Dokładnie. Nie jest to duża rzecz. Druga rzecz, bogata kolorystyka. Mamy tutaj zakres kolorów od Rala przez N C S, skończywszy na kolorach wewnętrznych Silki. Dostępność receptur, dostępność pigmentów. Co dalej mogę powiedzieć? Na pewno jest to dużo korzystniejsze finansowo niż zamawiać lakiery z firm zewnętrznych, gdzie no niestety oszczędności są i to duże. Druga rzecz, najważniejsza według mnie, komfort psychiczny. Komfort psychiczny dla, dla lakiernika, bo potrzebuje, nie wiem, kilogram lakieru, przyjdzie, umiesza kilogram, gdzie jest dużą oszczędnością, bo nieraz jest tak, że jest doróbka, potrzebujesz zrobić, nie wiem, pół kilograma lakieru, przychodzisz, robisz pół kilograma, więc oszczędzamy w tym momencie czas, oszczędzamy e, materiał, gdzie nie musimy zamawiać kilograma czy dwóch, bo nikt nam innej ilości nie dorobi. E, no i to mówię, najważniejszy komfort psychiczny. Nie musisz się martwić o to, że nie dojedzie, nie ten kolor przyjedzie, gdzie też się zdarza. Wszystko zależy już od tego, kto się przyłoży do mieszania lakieru.
Okej, dzięki. A jeszcze jakbyś podpowiedział, duża jest ta różnica między cenowa, między lakierami, które sam produkujesz, a lakierami, które zamawiasz, zamawiasz do tej pory u dostawców. Oczywiście mniej więcej.
No tak mniej więcej między konkurencją, konkurencyjnymi firmami, a, a tutaj Silką to jest jakieś trzydzieści procent, takie mocne trzydzieści procent. Nie liczyłem tego dokładnie, ale na pewno jest trzydzieści procent.
To zaskakująco dużo, chyba.
No bardzo dużo.
To już muszą ocenić ci, którzy wydają pieniądze, ale wydaje się, że trzydzieści procent to jest bardzo dużo.
Dokładnie.
A do tego jeszcze pewnie musimy dodać kwestię oszczędności związaną z tym, że dorabiasz dowolną ilość koloru.
Dorabiam dowolną ilość, tak jak powiedziałem wcześniej, potrzebuję, nie wiem, dwadzieścia pięć, dwieście pięćdziesiąt gram lakieru, mieszam dwieście pięćdziesiąt gram lakieru, gdzie receptura też mi to wszystko pokazuje.
A nie zamawiasz litra. Z całym szacunkiem dla innych.
A nie zamawiam kilograma, tak. Więc tu jest oszczędność materiału, gdzie potem, jeżeli są to jeszcze jakieś normalne, znaczy normalne, w sensie kolory chodliwe, czyli typu dziewięćdziesiąt zero trzy, nie wiem, jakieś dwa i pół tysiąca N. Oczywiście możemy tego mieć i dziesięć kilo na stanie, bo to kiedyś nam pójdzie, ale jakieś udziwnione kolory, gdzie w sumie będą stały dwa trzy lata i on nie pójdzie ten kolor. Więc umieszanie pół kilograma na pewno nam zniweluje stratę następnego pół kilograma.
Tak, wydaje się to logiczne, ale trzeba tego doświadczyć.
Nawet bardzo.
Nie zabierając więcej czasu, zapraszamy do Dar-Ar. Jeżeli ktoś ma problem z lakierowaniem albo chciałby usługowo sobie polakierować M D F, a do C S V, do zakupu mieszalni.
Jeszcze nie.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.